Witam Was. Gdy myślę o nadchodzących wyborach, to przychodzi mi do głowy cytat Artura C. Clarke'a. Istnieją tylko dwie możliwości. Albo jesteśmy sami we wszechświecie, albo nie. Obie są równie przerażające. Więc któraś ze startujących partii wygra nadchodzące wybory. I wszystkie opcje są przerażające. Z tym, że tutaj mogę rozróżnić te mniej i te bardziej przerażające. Ale ogólnie sytuacja w polskiej polityce to jedna wielka katastrofa i niestety przekłada się to również na całe państwo i jego instytucje. Może zacznę od tego, jaka jest główna przyczyna tego stanu rzeczy. Tego, że polityka i politycy w Polsce kojarzą się nam z totalnym gównem, z totalnym zeszmaceniem, ze złodziejstwem najwyższego kalibru i z iście mafijnymi układami, z kłamstwem i oszustwami finansowymi, a niekiedy wręcz ze zdradą narodową. Przyczyna jest bardzo prosta. Żaden z polityków, którzy zajmowali jakiekolwiek wyższe stanowisko w naszym państwie, nigdy nie poszedł do więzienia. Żaden, choćby nie wiadomo ile ukradł, nie wiadomo na jakie straty naraził nasze państwo, jak wielki majątek oddał za złotówkę lub nielegalnie pozwolił przejąć obcemu kapitałowi. Co by nie zrobił, to nigdy, ale to nigdy nikt nie poszedł siedzieć. Żyjemy w jednym wielkim układzie mafijnym, w którym ludzie dzielą się na dwie grupy. Śmieci, z którymi można zrobić wszystko, i nadludzi, nietykalną kastę, która może robić wszystko. Do śmieci zaliczamy się my, zwykli ludzie, bez milionów na koncie. A nietykalną elitę stanowią politycy, sędziowie, wpływowi dziennikarze, resortowe dzieci i bogacze. U nas w państwie zarówno prawo, jak i podatki, jak i jakiekolwiek ograniczenia obowiązują jedynie słabych i biednych. Żyjemy w państwie, w którym zwykły człowiek może skończyć w sądzie za śmiecenie słonecznikiem, a tak zwana elita może potrącić bez prawa jazdy staruszkę na pasach i zostać uniewinnionym. Zastanawiam się, czy jest ktokolwiek, kto uważa, że żyjemy w sprawiedliwym państwie prawa. Nie wydaje mi się. A jeśli znacie kogoś takiego, to łapcie chłopaka i zaprowadźcie do psychiatryka, zanim zrobi sobie jakąś krzywdę. Powiem wam, że po ostatnich taśmach Neumana nie mylić z Najmanem, bo do Najmana mam milion razy większy szacunek za postawę na ringu niż do Neumana za politykę. Ale wracając do tematu, po ostatnich taśmach Neumana zacząłem się zastanawiać, co musiałoby się wydarzyć w naszym kraju, żeby któryś polityk poszedł siedzieć. Przecież on tam mówił, że chyba 7 prezydentów miast Platformy jest przestępcami, ale gówno można im zrobić, bo sędziowie i tak ich nie skażą. A tępe bydło antypisowskie i tak będzie na nich głosować, bo uznają, że to polityczny atak PiSu. Raczej się nie pomylił w tym, co mówił. Ale skoro były to taśmy sprzed około 2 lat, to mam pytanie, czy jest prowadzone jakieś śledztwo, czy wiadomo, którzy to prezydenci, czy któryś z nich będzie miał postawione zarzuty? Wątpię. Dalej Neumann, w sumie nawet nie wiem jak to się czyta, bo to niemieckie nazwisko, typowy twój szwab, więc dalej Neumann mówił, że jedynie Adamowicz ma twarde zarzuty, że jego można wyprowadzić w kajdankach.
To teraz sobie wyobraźcie, co ten koleś musiał odpierdzielać w tym Gdańsku. Jak to musiały być grube przekręty. Gdyby nasze państwo działało jak trzeba, choć w małym stopniu, to teraz Adamowicz siedziałby w cieplutkim pierdlu. Jak nisko upadła Polska, a także polski Kościół, że zwykłemu przestępcy robi się pogrzeb jak jakiemuś bohaterowi narodowemu, jakby to umarł Piłsudski, a teraz prochy kolesia z twardymi zarzutami, który powinien być wyprowadzony w kajdankach, spoczywają w Bazylice Mariackiej, jakby był jakimś królem. Daje to pewien obraz naszego państwa. I tutaj mam pewną sugestię, że skoro Neumann wiedział o tym, że mogą go wyprowadzić w kajdanach, co zaszkodziłoby Platformie, to czy czasem nie było lepiej, żeby umarł bohatersko na Wielkiej Orkiestrze i żeby został bohaterem męczennikiem, ofiarą nienawiści PiSu i TVP? Oczywiście, że lepiej. Milion razy lepiej. Ja tu widzę motyw do tej zbrodni wielki jak Mount Everest, ale nasz wymiar sprawiedliwości pewnie nawet nie bada tego typu wątków. Jednak przekręty są po każdej stronie. Rydzyk dostaje dwa samochody od bezdomnego i jest spoko. Amber Gold, tysiące okradzionych i pokrzywdzonych i jest spoko. Skoki przepadają miliardy i jest spoko. Burdel w mieszkaniu polityka i jest spoko. Umorzenie miliarda długu Gazpromowi na szkodę Skarbu Państwa i jest spoko. Burdel z nieletnimi Ukrainkami odwiedzany przez mega wpływowych ludzi, w tym polityków i biskupów. I co się dzieje? Kostecki chce o tym powiedzieć i dopada go seryjny samobójca. I wszystko jest w porządku. Co musi się stać do jasnej cholery, żeby w końcu nie było w porządku? Gdyby wyszły taśmy takiego Neumanna, na których by mówił, że z Tuskiem gwałcili i mordowali małe dzieci, a na drugi dzień powiedziałby, że żartował, to mogę się założyć, że wszystko byłoby w porządku. W takim żyjemy kraju. Jedna wielka patologia i mafijne układy, które coraz bardziej narastają, bo wszyscy czują się nietykalni. Wszyscy wiedzą, że nie pójdą siedzieć. Politycy bez mrugnięcia okiem mogą brać łapówki, robić przekręty, okradać nas każdego dnia, bo doskonale wiedzą, że nigdy nie zostaną za to ukarani. To jest gorzej niż Republika Bananowa. Dlaczego Korea Południowa wyprzedziła nas, choć jest wielkości Węgier? Więcej, wyprzedziła pod względem technologii całą zlewaczałą, patologiczną Europę. Bo wszyscy chodzą tam jak w zegarku, tam wszystko działa jak należy. Tam prezydent prosto ze stanowiska idzie do więzienia za kradzież równowartości 75 milionów złotych. I to na 24 lata. A potem dostaje nowe zarzuty i jeszcze 8 lat. Czyli prawdopodobnie z pierdla już nigdy nie wyjdzie. I to jest prawdziwe państwo prawa i sprawiedliwości, z którego Koreańczycy mogą być dumni, a nie ten syf co u nas. Gdyby u nas prawo działało, to musielibyśmy chyba wybudować więzienie przy samym Sejmie, żeby było blisko i przez to ekologicznie. Powiem wam, że możemy sobie głosować na kogo chcemy, wybierać kogo wam się podoba, a i tak nic się nie zmieni, dopóki nie zaczniemy wybierać sędziów. Dopóki nie zaczniemy wybierać sędziów i to w lokalnych społecznościach, którzy będą losowo wybierani do rozpatrywania spraw i będą wybierani na kadencję. I w czasie kadencji, jeśli oni popełnią przestępstwo, to po kadencji sami staną przed sądem, a nie ta PRL-owska patologia, którą mamy teraz, że sędziowie robią co chcą i są dożywotnio nietykalni. Należałoby wprowadzić też ławę przysięgłych, jak w USA, gdzie losowo wybierani obywatele orzekają o winie i niewinności danego człowieka i przykładowo losują ciebie. Siadasz sobie w sądzie, A razem z tobą powiedzmy 10 innych losowo wybranych obywateli, by była nieparzysta liczba. I tam na przykład słyszysz, że celebryta jebnął staruszkę bez prawka na pasach. I się zastanawiasz, czy jest winny, czy nie. Mówisz, oczywiście, że jest winny. I to samo mówi jeszcze 5 innych z przysięgłych. I koleś idzie do pierdla i wtedy mamy sprawiedliwość. A nie to co teraz, że prokuratura jest z PiSu, więc nikt z PiSu nie dostanie zarzutów, a sędziowie z Platformy, więc nikt z Platformy, jak to mówił Neumann, nie zostanie skazany. No po prostu układ idealnie patologiczny. Najważniejszy krok, od którego trzeba zacząć naprawę Polski, to walka o sprawiedliwe sądy, które wreszcie zaczną skazywać polityków. Inaczej zawsze będziemy mieć państwo bezprawia, w którym patologia władz będzie tylko narastać i żadne wybory tego nie zmienią. Powiem wam, że miałem mówić, że nie ma na kogo głosować, bo PiS to socjalizm i proponuje wzrost socjalizmu, co na pewno nie skończy się dla Polski dobrze. A Konfederacja, wszystko bardzo fajnie, program zajebisty, najbardziej prawicowy, najbardziej wolnorynkowy. Chętnie namawiałbym, żeby na nich głosować. Ale nie mogę namawiać na głosowanie na partię prorosyjską i prochińską. Wystarczy przejrzeć kilka ostatnich wypowiedzi Korwina, który wyraźnie nie chce, żeby Konfederacja przekroczyła próg i gada o tym, że zesłanie na Syberię to były wakacje. Oraz należy przypomnieć sobie Fort Xi zamiast Fortu Trump pana Brauna. Bardzo mi przykro, bo to jedyna partia z prawicowym programem, ale naprawdę nie mam zamiaru, by Polska szła razem z Mongołami przeciwko Ameryce, w której mieszka 10 milionów Polaków. Poza tym bycie przyjacielem Rosji kończy się tak jak teraz Białoruś, czyli za chwilę nie będzie Białorusi. Dlatego ze smutkiem i wkurwieniem chciałem powiedzieć, że mam w dupie te wybory, bo skończy się to i tak źle. Ale wtedy pomyślałem o dzieciach. O tym, że lewicowi i platformerscy zwyrodnialcy, jeśli wygrają, wprowadzą do szkół zajęcia z LGBT. I na to nie możemy pozwolić. Musimy chronić nasze dzieci przed marksistowskim programem seksualizacji od najmłodszych lat. Po prostu nie mamy wyboru. Pomyślałem też o Warszawie i o Rafale. O tym, jak nieudolnie i złodziejsko jest zarządzana Warszawa. Oni się nie nadają nawet do wypasania kóz, a co dopiero do tego, żeby rządzić Polską. Z Platformą jest jak z Rafałem. Jeśli wygrają, to cała Polska spłynie kałem. Więc niestety trzeba iść na wybory i wybierzcie sami, co wolicie. Socjalistyczny PiS czy prorosyjską Konfederację. I dopilnujcie, by wasi rodzice, dziadkowie i znajomi również poszli zagłosować. Bo wizja Polski zarządzanej przez Platformę i Biedronia jest po prostu niewyobrażalnie przerażająca. Dzięki za uwagę. Jeśli możecie, to proszę o wsparcie kanału jakąś wolną złotówką, bo jak wiecie, YouTube mi nie płaci, jak również ukrywa moje filmy, więc proszę też o udostępnianie. Dziękuję.